Dzwoni Carlos. Potrzebuje pomocy. Psi Patrol w akcji!
Cześć, Psi Patrolu. Zginęły moje archeologiczne narzędzia. Nie wiem, co się stało. Przecież były tutaj.
Pieski, poszukajcie materiałów, z których zrobimy Carlosowi nowe narzędzia.
Tu powinno być coś przydatnego.
Ruszamy! Jej, to nowe dzieło Chicaletty. Wybierz pieska.
Tracker! Sky! Rocky! Zuma!
Bardzo dobrze.
Jej! Tu jest mnóstwo materiałów.
Zbierz je, żebyśmy mogli pomóc Carlosowi. Bardzo dobrze. Dobra robota, Psi Patrolu. Mamy wszystko, czego potrzeba do zrobienia narzędzi dla Carlosa. Rocky, czy możesz wykonać je swoimi narzędziami? Wybierz pieska.
Rocky! Jej!
Bardzo dobrze. Teraz możesz wrócić do Carlosa.
Bardzo dobrze, Rocky. Carlos ma nowe narzędzia. Bardzo dobrze.
Dzięki, Psi Patrolu! Te nowe narzędzia są wspaniałe!
Ciekawe, jakich odkryć Carlos dokona tymi narzędziami.
Znakomicie, pieski. Uratowałyście centrum archeologiczne. Misja wykonana. To jest nowy strój. Woohoo!